Kacper Urbański miał bardzo udane zgrupowanie przed Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym. W swoim debiucie przeciwko Ukrainie naprawdę zagrał dobrze, tak samo było w meczu z Turcją. W obu spotkaniach wchodząc z ławki Urbański naprawdę zaimponował i to nie tylko mi, nie tylko wam, bo wybraliście w ankiecie, żeby tym piłkarzem rozpocząć karierę w FIFA E A Sports dwadzieścia cztery, więc ja to robię. Ja to robię, myślę, że to będzie fajna przygoda. No jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Jestem ciekawy, czy wybraliście Urbańskiego na fali tego hype'u na, w kadrze, ale mnie cieszy, że młodzi piłkarze zdolni dostają szansę u trenera Michała Probierza i naprawdę ta kadra zaczyna coraz lepiej wyglądać, moim zdaniem. Ogólnie tak, <clears throat> no nie mamy zbyt dobrej pozycji u Thiago Motty. Zaczynamy z overallem już sześćdziesiąt trzy, miałem sześćdziesiąt dwa, ale robiłem treningi przed sezonem, żeby podbić sobie morale u Thiago Motty. Tutaj treningi trochę inaczej wyglądają. Ja tutaj będę sobie robił wszystko poza nagraniami. Tutaj po prostu dam coś, żeby mieć lepszą możliwość, żeby więcej meczu zagrać. Więc już pewnie treningów nie będę miał, bo nic mi tutaj nie będzie. Będę mu... Dobra, niech będzie obrona. Symulujemy całość. Ja będę chciał robić te treningi wszystkie na A, żeby jak najszybciej rozwijać naszego Kacpra Urbańskiego. No i co? W pierwszym meczu sezonu zagramy sobie z Milanem. Wchodzimy w siedemdziesiątej siódmej minucie. Ja muszę zobaczyć, jaki mam poziom trudności, bo nie wiem, czy ustawiałem ogólnie. Yy, dobra, jest Ultimate. Powiem wam tak, nie wiem, jak ten pierwszy odcinek będzie wyglądał, czy tu będą skróty, czy po prostu e, całość spotkań, bo wchodzę w siedemdziesiątej siódmej minucie, nie wiem, czy uda mi się coś zrobić. O tym się przekonamy. Najwyżej trochę będziemy gadali, ale może będą skróty, może nie będą skróty. Wchodzimy za Luisa Fergusona i Kacper Urbański po raz pierwszy w tym sezonie wchodzi na boisko w barwach Polonii. Ogólnie patrząc na statystyki Kacpra w grze, wchodzimy na środek pomocy. Czemu nie mogę sobie przerzucić kamery na zawodnika? No dobra, trudno. Wchodzimy na środek pomocy. Ogólnie jeśli chodzi o statystyki, no to one nie są powalające, więc to może być naprawdę ciężka kariera, ale może być naprawdę ciekawa dzięki temu. Zobaczymy, jak się nasze losy potoczy, potoczą. Nie pokazałem wam. Dobra, ten mecz sobie trochę przegadamy. Nie pokazałem wam, e, jakie cele są przed Kacprem, żeby zostać e, w Bolonii. Chciałbym oczywiście zostać. W najgorszym momencie, w najgorszym razie pójść na wypożyczenie. O, zagram na S P O, bardzo fajnie. Giovanni Fabian schodzi. No i musimy też trochę potrenować w obronie, ale tu by się udało odebrać piłkę. Odbierałem piłkę. No niestety jesteśmy osamotnieni w tej kontrze. Kacper Urbański prawą stroną boiska. Polak naprawdę tutaj świetnie zaprezentował się w obronie, ale zaraz możemy stracić piłkę. Tak jest, trochę za długo ją holowałem, za późno chciałem jakby się wycofać i niestety straciliśmy piłkę.
Co wam mogę powiedzieć? No będzie na pewno ciężko, bo te statystyki nie są wybitne. A nie wiem, jak będzie się on rozwijał poprzez te treningi, jakie są tutaj w grze. E, inaczej, nie ma takiego drzewka jak w karierze zawodnika. Dobra, Urbański tutaj walczy o piłkę. Nie wiem, jaką mam wytrzymałość, więc żebym za dużo może nie biegał. E, R dwa. Dobra, ale ja gram jakoś po, nie muszę się tak bardzo cofać. Tutaj Loftus-Cheek. A dobre przejęcie piłki. No i dobra, muszę mieć siłę, żeby latać do przodu. Dawaj Zirkzee. Dobra, Urbański, zagramy dobrze do Carsona. Chyba się uda. Dobre podanie Polaka. Wczoraj w ogóle w tym meczu z Turcją miał takie jedno piękne podanie. Nie, nie pamiętam do kogo, ale no, co on tam podał, naprawdę to było genialne zagranie Urbańskiego. I ogólnie cieszą mnie występy tak młodych piłkarzy jak Urbański, w kadrze Zalewski, którzy naprawdę fajnie grają. Młodość to jest przyszłość tej kadry, a nie jest ciągle te stare, odgrzewane kotlety. Zirkzee niestety tutaj nie zachował się najlepiej. Ogólnie ocena sześć cztery w naszym debiucie. Ogólnie wpadłem na pomysł, żeby nagrywać tą karierę zawodnika prawdziwym piłkarzem. Po raz pierwszy to robię na kanale. No i stwierdziłem, że Polakiem, no bo jednak Polakiem będzie mi się najlepiej grało. Wiem, że dużo miał Zalewski też w waszym głosowaniu, czy Benedyczak, ale no wiem, że robiłem pierwsze głosowanie i dałem tam Urbańskiego, było kilka komentarzy, że Kacper Urbański, no to więc stwierdziłem, że się poprawię i dam Kacpra Urbańskiego, no bo jednak zasługuje na to, no i od razu Kacper wygrywa, więc sami chcecie oglądać serię Kacprem Urbańskim, mam nadzieję, że będzie się licznie oglądać, lajkować, komentować, będzie się wam podobać. Też zrobiłem drugą ankietę, więc może też jakimś talentem zagranicznym będzie kariera, bo czemu by nie, ale to też zależy. No zobaczymy. No na razie chcę zostawić te serie, jakie mam, potem będę kombinował, czy jeszcze dokładam karierę zawodnika zagranicznego, czy też nie. Na razie powiem się Kacprem Urbańskim. No w naszym debiucie no może nie było idealnie, bo niestety nie odmieniliśmy losu spotkania. Ja chcę sobie wejść w oceny, już nie będę, nie mam ocen tu? Mm, nie ma, szkoda, chciałem zobaczyć oceny. Niestety nie mamy, są tylko statystyki, ale to nie będzie ocen piłkarzy, nie, no szkoda. No te, debiut tej serii no nie jest jakiś zbyt nieudany, ale moim zdaniem nie było to jakieś złe wejście z ławki. sześć pięć oceny mieliśmy mieć i mieliśmy dokona jednego przechwytu, przecież przechwyciłem piłkę, więc odbiera, odbiór czy przechwyt to pewnie co innego dla jej. E, dobra, nasze cele, wypracuj osiemnaście goli. No ja myślę, że w Bolonii to my nie zostaniemy. To jest moim zdaniem zbyt ciężkie. Atletico się mną interesuje i Monza. No Monza to by nawet jeszcze była spoko opcja, bo strzały celne jesteśmy w stanie zrobić, liczba driblingów to lightowo i mecze wyjściowym składem, myślę, że później również. Ale wybierzmy sobie jakiś klub. Ja chcę w ogóle budować tą karierę we Włoszech. Ja nie będę Kacprem Urbańskim uciekał z Włoch. Dajmy sobie jakiś klub, który... Empoli. Empoli słynie z Polaków, co nie? Wiadomo, tam tylu Polaków grało.
E, bramki zdobył. Taka Genoa, mecze w wyjściowym składzie. Genoa spoko. Ale ja myślę, że zostawimy sobie wybór tego klubu. Tu sobie przejrzymy, co od nas oczekują. Nawet taka Roma by była spoko, cztery bramki tylko. E, zobaczymy co... O, Torino by było fajne. Tylko pięć goli strzelić jeszcze. I Udinese. Najpierw zobaczymy. No ciężko moim zdaniem będzie w Bolonii, ale kto wie, może z czasem będzie lepiej. Myślę, że zostawimy sobie tą decyzję na połowę sezonu. Kolejny mecz z Juventusem, więc kolejne ciężkie spotkanie. Ja sobie pójdę zrobić treningi i widzimy się ponownie. Powiem wam, że już się bałem, że otrzymam czerwoną kartkę, ale na szczęście tylko żółta. Faul na Vlahowiczu Kacpra Urbańskiego. No już się bałem, że tutaj straciłem piłkę i tutaj za bardzo, za, za brutalnie potraktowałem Serba, ale na szczęście tylko żółta kartka, osiem minut do końca. Na razie powiem wam, jest wielka lipa. Ale cała Bolonia gra słabo. Może teraz wyprowadzimy kontrę. Dawaj Carlson. Carlson. Hmm. Znaczy nie. Ostatnia akcja meczu. Urbański, ależ tutaj posadził Locatelliego, ale niestety Polak jest sam. No i mam iść sam, no chyba muszę iść sam. No i to nie była dobra decyzja, ale no nie miałem do kogo podać. Rzut wolny wywalczyliśmy. Zagraj na krótko. Urbański. Za pazę. Za samolubnie trochę tutaj, za samolubnie. Szkoda tej kontry, bo mogła być jakaś fajna akcja. To niestety bez żadnych większych emocji w tym spotkaniu. Przegrywamy. No wejście takie spoko, ale nic nadzwyczajnego. Zaraz zobaczymy noty i lecimy dalej do dalszej części tego materiału. trzydzieści, ale straciłem trenera. Na siedem i pół miałem zagrać. No tak, odzyskaj przechwyt, to, tamto, no to się nie dziwię. Powiem wam, powiem wam tak, że jeśli chodzi o tą karierę, to też nie jest, nie będzie tak, że będę grał każde spotkanie. Będę grał, symulował, grał, symulował, myślę tak na zmianę. W tym odcinku trochę pogramy, ale następne będą grane, symulowane, bo moim zdaniem, no już jest czerwiec, też bym chciał, żeby ta kariera miała kilka sezonów, a jakbym grał każde spotkanie, nie będzie miała, więc też będą mecze symulowane, nie będą ciągle grane, e, więc na to się musicie przygotować, ale żeby to było wyważone, wiecie. Tyle samo meczy symulowanych, co granych. Kolejny mecz z Cagliari, ja idę robić treningi i widzimy się w spotkaniu. Witam Was po sesji treningowej, coraz lepsza nasza sytuacja. Po tych treningach znowu wchodzimy jako S P, no jesteśmy taki S P, S P, S P, S P, O, L P, więc na razie wchodzimy do środka pola, może właśnie z Cagliari w końcu będzie jakieś przełamanie, jakaś sytuacja, może uderzenie, może asysta, kto wie.
Może wyprowadzimy kontrę. Urbański tutaj do Karlssona, świetne podanie. Jesper Karlsson, proszę cię, nie zepsuj tego. Do Zirkzee, Karlsson, uderzenie, strzał zablokowany, Zirkzee, jeden do zera dla Bolonii. To my rozpoczęliśmy tą kontrę i Holender ją wykończył, choć Karlsson ją trochę zepsuł. Mogliśmy mieć asystę, gdyby Jesper Karlsson sam poszedł do końca, schodzi, ale komputer zazwyczaj tak robi, biegnie, biegnie i nagle przestaje biec. Więc no, ale na szczęście jest bramka w tym meczu, chociaż jakiś gol w tym odcinku, nie mój, nie Kacpra Koz- Urbańskiego, chciałem powiedzieć Kozłowskiego, ale trzeba się cieszyć. Może będzie kontra, to Orsolini do Urbańskiego i Urbański jest sam. No niestety goni go Sulemana, Sulemana jest szybki, ale nie, odpuścił, jest Azji. Urbański sam na sam z obrońcą Cagliari, ależ błąd obrońcy Cagliari. Urbański jednak tutaj wycofanie, poczekał na kolegów. Orsolini, Urbański w pole karne, za mocno trochę do Zirkzego, no i raczej po tej akcji ta kontra zakończy się sukcesem Bolonii. Tutaj Urbański trochę zwolnił, ale świetnie to zrobił. Eee, tutaj podanie w pole karne, Saelemaekers to był, tak jest, no niestety Saelemaekers się nie popisał. Wieteska. Urbański znowu przy piłce, Kacper Urbański, świetnie tutaj sobie radzi Polak Urbański, ładna akcja, uderzymy i bramka! Ale, <clears throat> ależ trafienie Kacpra Urbańskiego, co za bramka Polaka! Niesamowite uderzenie za pola karnego i prowadzimy już dwa do zera, a Kacper Urbański strzela swoją pierwszą bramkę w tym sezonie w barwach Polonii. Co za uderzenie tego nastolatka. Zobaczmy jeszcze raz na powtórce. No naprawdę uderzenie klasy światowej. Jeszcze raz. Tutaj realizator jakieś stop klatki robi, ale zobaczmy. Boom! Naprawdę szapoba i mamy pierwszego gola w tej serii. Kacper Urbański strzela gola na dwa do zera w osiemdziesiątej dziewiątej, ósmej minucie. No ależ to jest mecz. To jest naprawdę najlepszy mecz obecnie nasz w tej serii. Po raz pierwszy w tej serii wygrywamy spotkanie i po raz pierwszy w tej serii Kacper Urbański strzela gola. Naprawdę to trafienie Polaka bardzo ładne, gol bardzo ładny. Zobaczmy to sobie jeszcze raz na powtórce. Trochę ujęcia za kamery. Jakiej za kamerce, ja gadam. Piękne naprawdę uderzenie Kacpra Urbańskiego. Jak on to uderzył? Nie mam pytań. Dlaczego są te głupie odgłosy szatni? Tego tak nie lubię w tej grze, że to się nie wycisza.
Idziemy dalej. Nasze najlepsze spotkanie aktualnie w tym odcinku. Zobaczymy, co się przebije. I zostaliśmy zawodnikiem meczu. Wszystkie cele spełnione i możemy lecieć dalej. Czyżby w kolejnym meczu mielibyśmy zagrać w pierwszym składzie? Myślę, że to by było fajne zakończenie tego odcinka, jakbyśmy zagrali w pierwszym składzie w kolejnym meczu. Gramy sobie z Hellasem, gramy w pierwszym składzie, więc ja nie będę robił żadnego treningu tym razem. Pójdźmy sobie w działania, co... A, mam urodziny. Ktoś mnie jeszcze chce? Monza i Atletico tylko. E, dobra. Tak jak mówiłem, z tym klubem poczekamy. Działania, mm, przygotowanie do urodzin, spotkanie z bliskimi. Wiem, że mogę sobie jakieś tu zakupy zrobić. Sponsorowanie autokaru pewnie już. Co jeszcze? Loże wykupimy dla mojej rodziny. Wiem, że Kacper ma dużą rodzinę. Byli jego, no jego najbliżsi byli podczas pierwszego meczu z Ukrainą, podczas jego debiutu. Na pewno drugi też, ale to widziałem na Łączy Nas Piłka, że tam byli. W ogóle hajs mi nie ucieka. Ja już nie mam. Dobra. Ty hajs mi... O, już uciekł. Dobrze. Więc z Hellasem gramy w pierwszym składzie. I myślę, że tak sobie zakończymy ten odcinek. Że taki, wiecie, fajny, wstępny. Postaram się regularnie tą karierę na zmianę z innymi seriami po prostu i tyle. No to co? Lecimy! Mam jeszcze przejść do osobowości. Przejdźmy jeszcze. Co my tu możemy dać? Mocne strzały, podania do dobieg, długie wrzuty, szybkie podania. Dajmy sobie szybkie podania. I w pole karne do Zirkziego. Zirkzee strzela. Niestety tylko rzut rożny. A może zaryzykujemy, podaj przed pole karne. A. I Urbański, Kacper Urbański, uderzenie! No i to pokazuje mi jedno, Kostucha. To nie ten moment, by się w takie rzeczy bawić. Urbański nie ma tego uderzenia. Choć w tamtym meczu z Cagliari strzeliśmy piękną bramkę za pola karnego, to jednak daj pograć kolegom, choć tak naprawdę niewiele brakowało. Ale już tutaj poszedł Carlson, czy zdąży? Niestety nie, ale odebrał piłkę. Urbański w polu karnym, Urbański co zrobi? Poda. Uderzenie Zirkzee, mamy asystę. Ale tutaj Carlson na szczęście powalczył o tą piłkę. Podał ją do Urbańskiego, a my na szczęście tego nie zepsuliśmy. Podaliśmy do Zirkzee, a ten strzela gola na jeden do zera. Już myślałem, że może być za późno z tym podaniem, że będzie niedokładne, że on nie uderzy jakoś. Nacisnąłem od razu kółko, żeby uderzył, żeby nie myślał, uderzył. No i mamy gola, asysta Urbańskiego. Drugi mecz naprawdę rzędu, w którym mamy udział przy golu.
Ale to jest świetny przechwyt Urbańskiego. Urbański niestety y, zwolnił akcję podał do Zirkzeego. Ładna akcja Bolonii. Będzie bramka dwa do jednego. I znowu Urbański ma przy niej swój udział i on odebrał piłkę rywalom. Tutaj dobre podanie jednak do Zirkzeego. Ja wiem, że często mówię, że coś jednak jest nie do końca dobrze, a potem jednak wychodzi kapitalnie i Bolonia prowadzi z Hellasem dwa do jednego, a Kacper Urbański po raz drugi gra świetne spotkanie. E, świetny debiut w pierwszym składzie. Asysta, teraz przechwyt, który dał gola. No Kacper naprawdę coraz lepiej wygląda w barwach Polonii. Polonii, Bolonii. Boże święty. No niestety mecz się kończy remisem dwa do dwóch, ale Kacper Urbański po raz kolejny pokazuje swoje duże umiejętności. Gol, yy, przepraszam, asysta i wywalczenie piłki przy drugiej bramce i naprawdę Urbański zaczyna zyskiwać w oczach Thiago Motty. Mam takie teraz pytania do Was. Niech to minie mi ten szum, który słyszycie, ja słyszę, słuchaj, mnie to irytuje. E, dobrze. Pytanie do Was, jeśli oglądacie Serię A, czy macie swój ulubiony klub, ulubionego piłkarza, piszcie śmiało w komentarzu. W komentarzach. Myślę, że ruszy też ankieta po odcinku. Jako że chcę zostać w Italii, musimy wybrać klub docelowy. Czy to i w głosowaniu będzie Milan, Inter i Juve. Powiem Wam tak, dlaczego te trzy kluby, bo inne, inne po prostu we Włoszech się nie liczą. To są trzy najlepsze kluby w historii włoskiej piłki i właśnie chcę pokierować karierę Urbańskiego tak, żeby trafił do jednego z tych klubów. I to Wy wybierzecie ten klub docelowy, więc czekajcie na ankietę. No nie jest to najlepszy start. Cztery punkty ma tylko Bolonia. Zespół. Mamy gola i asystę. Już o dwa overale Urbański się rozwinął, ale mamy notę siedem siedem, więc moim zdaniem naprawdę nie, <clears throat> przepraszam, nieźle. Tutaj macie jego statystyki, no i widać, że no nie są one wybitne, ale powiem Wam, że gra mi się naprawdę Kacprem Urbańskim naprawdę fajnie, fajnie. I myślę, że spokojnie możemy nim grać. W następnym odcinku trochę więcej spotkań, myślę, też trochę przesymulowanych. No i co? Wypracowane bramki. Może jeszcze w tej Bolonii uda nam się zostać. Tutaj jest Monza i Atletico Madryt. Myślę, że Juve czy Milan, nie, Inter by mnie chciał na przykład. Gole z pola karnego niemożliwe. No prędzej Juve aktualnie, nawet po tym sezonie. Liczba odbiorów, gole z pola karnego. No to też takie. No ale zobaczymy. Na razie nie mam klubu na drugi sezon. Powiem Wam, że nawet jeśli bym nie został Polonii, to ta Monza wydaje się fajna, bo to jest proste do zrobienia. Ale oczywiście zobaczymy w połowie sezonu. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i zostawicie łapkę w górę. To tyle ode mnie. Na razie.